W dniu dzisiejszym odbył się wernisaż wystawy Pauliny Dobrzańskiej, Morążanki, dziewczyny niesamowicie utalentowanej, bo to już nie jest jej pierwsza wystawa, ale kolejna. Wcześniej w 2018 roku gościliśmy ją z obrazami i z wystawą pod tytułem Obserwacje. Wtedy tematem przewodnim był człowiek, teraz również jest człowiek, ale bardzo w takiej realistycznej formie, bo jak pani Paulina powiedziała, chciała pokazać swoją rodzinę. Dobrze się złożyło, bo akurat w czerwcu mamy obchody Dni Rodziny i to jest takie wydarzenie kulturalne, które akurat nam się wpasowało w te obchody. Pokazała swoją całą bardzo liczną rodzinę, bardzo taką wartościową, a hasło przewodnie obecnych obchodów Dni Rodziny to rodzina z wartościami to silna rodzina. Doskonale sobie zdajemy sprawę, że rodzina odgrywa dla nas bardzo istotną rolę.
No generalnie tutaj jakby w dzisiejszych czasach, w ciężkich czasach, czasach pandemii, wojny, trzeba też się skupić na wartościach. No dla mnie wartością na pewno bardzo, bardzo dużą jest rodzina, więc no stąd też pomysł, tak? Więc no jakby też poświęciłam dla każdego tak naprawdę członka mojej rodziny czas i to było też piękne, że mimo tego, że się nie widujemy zbyt, zbyt często, no to tak naprawdę poświęciłam dla każdego z nich trochę czasu. Tutaj dziadkowie, tutaj jest babcia na przykład z moją mamą, jest rodzeństwo i oczywiście dzieci rodzeństwa. Także no, uwzględniłam tak naprawdę wszystkich z mojej rodziny. Na przykład właśnie rysunek babci i mamy jest z roku 1955, więc już z takich starych też zdjęć rysowałam i malowałam. Generalnie chciałabym wszystkim podziękować w ogóle za przybycie. To jest w ogóle tak dla mnie motywujące, jakby sama obecność, tak, na wystawie jest dla mnie tak motywująca i chciałabym jakby podziękować bardzo za przybycie.
Ta rodzina dodatkowo jest taka bardzo artystyczna pod względem malarskim, literackim i tego mogliśmy doświadczyć na dzisiejszym wernisażu, bo było nie tylko oglądanie wystawy, ale również były wiersze jednej z sióstr. Tych sióstr jest kilka, wszystkie utalentowane. Gratuluję talentu i gratuluję rodziny pani Paulinie Dobrzańskiej. Już mamy plany na kolejny rok. Jeszcze nie chciała zdradzać szczegółów, ale myślę, że będzie równie widowiskowy wernisaż jak w tym roku.
Starzejemy się z końcem każdego dnia, spełnionego czy zmarnowanego, tak czy tak. Cyfry w naszym wieku rosną. Starzejemy się nabierając doświadczenia, ważkiego czy nieważnego, tak czy tak, o jakości naszego życia znaczą. Starym może być podlotek z koszem doświadczeń, którego dźwignąć nie może albo ledwie co dźwiga. Ich metalowa materia, kanciasta i spiczasta forma nie ugina się do nowych warunków przestrzennych. Nie współgra z prędkością światła dnia ani nocy. Podlotek nie umie poukładać doświadczeń w koszu i błahe stają się ważnymi, a istotne nieistotnymi. Nieprzyswajalność materii do okrągłej formy kosza powoduje ubytek doświadczeń, gdy ziemia się zatrzęsie i podlotek już nie wie, co w nim było, a co nadal jest. Starzejemy się wciąż cieleśnie i duchowo. Dotyka nas amnezja już za młodu, bo wcale nie chcemy pamiętać o błędach. I dlatego popełniamy je wciąż na nowo, ulegając iluzyjnemu zdziwieniu: to byłam ja? To była część mego życia? Każdy musi borykać się ze swoją starością, ale prawda jest taka, że nie lubimy musieć.